Wpadłem na bardzo fajny pomysł, jaki odcinek dzisiaj nagrać i mam nadzieję, że wam się spodoba. A więc tak, mam budżet 100 tysięcy. Do tego budżetu muszę się zmieścić z jak najbardziej grywalnym składem, ponieważ będę się mierzył w lidze elitarnej. Będę miał do rozegrania dwa mecze. Jeżeli jeden z nich wygram, challenge jest zaliczony. Natomiast jeżeli nie uda mi się wygrać żadnego, to otwieram paczkę za 45k za coinsy. Tej paczki nie będę quicksellował, nawet jeżeli przegram, ponieważ otwieranie za coinsy jest już największym <laughs> wymiarem kary. Mam nadzieję, że pomysł wam się podoba. Ja już się dobrze bawiłem przy budowaniu tego składu, ponieważ no budżet 100 tysięcy, taki sztywny budżet, to jest trudna sprawa. Nie może być ani coinsa więcej. Także wiecie, zawsze jak budowałem ten zespół, to gdzieś tak 5 tysięcy wychodziłem ponad budżet. No i trzeba było już zmieniać składzik. Ale w końcu udało się złożyć fajny składzik i teraz będziemy kupować tych graczy. Na ten moment mam 984 tysiące coinsów. Na koniec, jak już zrobię zespół, pokażę wam, ile wydałem na ten skład. Pierwszym zawodnikiem jest Hakimi, jednak jak się pewnie domyślacie, no ja go nie kupiłem, ponieważ już go mam w zespole. No kolejnym zawodnikiem, w związku z tym, że pojawił się Hakimi, pewnie domyślacie się, kto to jest. Gościu kosztuje tylko 10k, a powstrzyma niejednego zawodnika, który nawet kosztuje milion coinsów. Presnel Kimpembe. I tutaj już troszeczkę zmieniamy klimaty, ponieważ kupujemy Edera Militao, za którego dałem 3000 coinsów, ponieważ chciałem mieć go z cieniem. No i jak się pewnie domyślacie, skoro pojawił się Eder Militao, to oznacza to tylko jedno. Ferland Mendy leci na lewą stronę obrony. Kupiony za 13 250 coinsów. Kolejnym zawodnikiem dopełniającym trójkąt z Realu Madryt będzie Fede Valverde. Kupiony za 4300 monet. A nie pokazałem wam, ile dałem za Kimpembe, dałem 9900 coinsów. Następnym zawodnikiem będzie bardzo dobry środkowy pomocnik z Premier League, Alan. Alan będzie moim defensywnym pomocnikiem razem z Fede Valverde. Następnym zawodnikiem jest Rafinha, którego miałem w zespole, ale on kosztuje tak około 2000. Kolejną kartą, jaką kupiłem, jest Timo Werner, kupiony za 5000 monet. Kolejnym zawodnikiem kupionym za 9000 monet jest Marcus Rashford. I kolejnym zawodnikiem jest to najdroższy zawodnik w tym zespole, a mianowicie jest to Bruno Fernandes, którym jeszcze nie grałem w tym roku i zapłaciłem za niego 29 250 coinsów. I na sam koniec gościu, który zepsuł mi prawie psychikę w wczorajszym finale draft, Lafont, jednakże w wersji zwykłej. Więc tak prezentuje się ten składzik na Futbinie, pokazuje mi, że kosztuje on 95 tysięcy, ale pola jeszcze to podliczyć. Więc sumując wszystko i biorąc pod uwagę to, że za Hakimiego teoretycznie dałem 17 tysięcy i za Rafinhę dałem 2000 coinsów, wyszło, że za ten zespół zapłaciłem 99 100.
Także jak widzicie, zmieściłem się w 100 tysiącach, pora przejść do meczu w Division Rival. W związku z tym, że za ten zespół dałem 99 tysięcy, nie mam końców, żeby dać jakąś ławkę rezerwowych, także ławkę uzupełniłem brązowymi kartami. Dużo osób nie pyta o taktykę, także ta taktyka, którą gram normalnie w FUT Champions Division Rivals moim podstawowym składem, wygląda w następujący sposób. Jest to w formacji 4-2-3-1. My będziemy grać w taki oto sposób, jeszcze ustawimy tylko wytyczne. A więc jeżeli chodzi o napastnika, to mam trzymaj się środka i wbiegaj za plecy obrońców. Na SPO mam zostawaj z przodu. Na dwóch defensywnych mam przecinaj linię podań, zostawaj z tyłu, a także krycie środka. Na bocznych obrońcach standardowo zostawaj z tyłu i bramkarz ma wybiegający i wychodzi do wrzutek. Skoro składzik jest już gotowy, pora wejść do... Dobra. Skoro składzik już jest gotowy, pora wejść do Division Rivals i spróbować podjąć się tego challenge'u. Mam na ten moment 1770 punktów skill ratingu i mam nadzieję, że wygramy chociaż jeden meczyk. Dobra, zobaczmy, czy nasz rywal w lidze elitarnej będzie miał potężny składzik i uwaga, jest to skład potężny, zdecydowanie jest Maldini, kurde, jest Van der Sar, Maradona, Pogba ten dobry, no będzie ciężko. Ale pamiętajcie, że mam dwie próby na to. Teraz obstawiajcie w komentarzach, czy ten pierwszy meczyk uda się wygrać. No ja liczę, że się uda, bo... Oj, no oby się... No bo nie chcę po prostu za końsy kupować, nie chcę kupować paczki za końsy. Jak coś będę otwierał paczkę za 45 tysięcy, jeżeli się nie uda, no <laughs> mam nadzieję, że się kurczę uda. No paka za 45k to jest naprawdę no, sporo końców jednak, a ta paczka też nie jest jakaś super. Wolałbym otwierać pakę za 50k niż za 45k, no ale takiej obecnie w sklepie nie ma. No i dobra, Eder Militao, dobry odbiór, no i zobaczmy, Ferland Mendy, Fede Valverde, pięknie. Marcus Rashford. No i Bruno Banani. Na ten moment Hakimi jeszcze nie, no co ja zrobiłem, ale gościu też się pomylił straszliwie. Dobra, zobaczmy, dobrze, dobrze. Tutaj mamy Bruno. Werner jeszcze i Werner 1-0, proszę państwa! Werner 1-0, brawo, brawo, brawo. Możemy się umówić tak, jeżeli wygram dwa mecze, to nie otwieram żadnej paczki. Jeżeli wygram jeden meczyk, a jeden przegram, to otwieram drugą najdroższą paczkę w sklepie, czyli tam jest chyba teraz paczka za 25 tysięcy. Nie będę ukrywał, troszeczkę mam nadzieję, że handicap pomoże, bo nie dość, że jest brązowa ławka, to składzik też nie ma wysokiej oceny ogólnie. Najwyższy jest tam oczywiście Bruno, który ma chyba 8,8 z tego co pamiętam. Maradona, Maradona, Maradona i Maradona. <laughs> 1 do 1.
Ajajaj, no to będzie ciężkie, nie? No chłop wchodzi, ale no co się dziwić, taka karta, sam chcę nią zagrać właśnie po takie akcje, nie? I Werner pięknie do Rashforda, Rashford delikatnie dziubnął i nie ma gola, co Marcus, co ty żeś chłopie odwalił? Już Marcus Rashford, no nie będę ukrywał, że na tego Rashforda to ja troszeczkę liczę, że poprowadzi mnie tak samo jak Bruno Banani. Na początku chciałem tam kupić Sancho, żeby był na 7 zgrania, ale później stwierdziłem, że Sancho to już w tym roku grałem, a Bruno Fernandesem właśnie nie miałem okazji, a to jest idealna okazja, żeby właśnie nim zagrać, w związku z czym kupiłem Bruno. Tutaj, dobrze, że... Nie no, ale obrona, szczerze mówiąc, obrona jest fest solidna, to jest OP obrona. Taką obroną można by na luzie grać w FUT Champions jeszcze. Także jeżeli chodzi o obronę, ja się nie martwię, bardziej o pomoc, która no jest fede, nie? W tamtych latach to... Nie, no proszę, nie, no ale nie dość, że mam słabszy skład, to musi się wylać. Ech, no to już była przesada. No zagrajmy fajny meczyk bez wylewów, nie? A nie takie coś. No dużo jeszcze chłop nie pokazał. Pokazał, że ma dobre karty. Trzeba to wykorzystać. Trzeba to wykorzystać, że gościu nie jest aż jakiś taki super. Pięknie Kimpembe, no jednak... No Kimpembe sam nie zatrzymuje FUT Champions, także ja wiem, że on ma potężną moc. Chociaż Rafinha pięknie i nie, no nie, no Zyle też jest potężny, wiem, bo nim gram ciągle. Dobrze Rashford. Werner nie ma, no Van der Sar jeszcze na tej bramce, no to będzie ciężkie pole, ciężki orzech do zgryzienia. Werner, Werner jest! Nie, no spalony gościu, gwizdź wcześniej! Czemu tak późno gwiżdżesz, że jest spalony? Jak ja już tutaj przeszedłem cały jego zespół, to chłop dopiero zagwizdał, no naprawdę. No ale na ten moment się nie dowiemy, no mamy wynik jaki mamy niestety, no nie będę ukrywał, że troszeczkę mnie to nie zadowala, chociaż statystyki wyrównane, nie? Dobrze, Bruno. Bruno i nie ma, nie ma, nie ma i nie ma też rożnego, bo chłop wybija i tutaj też nie łapie piłki, no Rafinha, budzimy się do życia. Werner, nie, no nie, nie, no jednak Maldini jest przepotężny w tej obronie, no jest wszędzie, tylko gościu jakoś tak... Właśnie, on jeszcze Maldiniego, zapomniałem o tym. No jest to wersja baby, no jest to wersja baby, no ale still, no Maldini. No nie, no tak nie mogę polecieć, bo niestety Bruno nie ma 5 gwiazdek. Teraz troszeczkę żałuję, że jednak nie wziąłem Sancho zamiast Bruno, bo po pierwsze mógłbym sobie ławkę troszeczkę kupić, a po drugie no miałbym pięciogwiazdkowca, który jednak troszeczkę więcej chyba by dał niż Bruno. Alan, a kurde, nie wiem jaką nogę ma Rafinha lepszą. No nie, najgorzej. Dobra, ale to nie jest ważne, bo Rashford jest! Mamy 2-2! Lecimy, lecimy. Jak gościu weźmie pauzę, to ja sobie sprawdzę, jaką Rafinha ma lepszą nogę, ale wydaje mi się, że lewą. I Diogo Jota nie ma, co jest jednak? Niesamowite jest to, że chłop tylko wystarczy, że pobiegnie do przodu i naciśnie kółko i ma gola. No ale cóż, no, takie uroki tego challenge'u. Oj, Maradona kontra Kimpembe i Maradona to zrobił i...
Diogo Jota też. Ajajaj, no szkoda, szkoda, bo no nie zasługuje na wygraną ziomek. Ja jestem ciągle na jego połowie. I Bruno do Rashforda to nie koniec, ale to i Van der Sar broni. Nie, taka okazja to mogła być. Bruno, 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 gol, gol, gol! Dobra, 4-3, włączamy pressing i ciśniemy. Może jeszcze coś z tego wyciągniemy. Dobra, lecimy. Zobaczmy, co chłop wykombinuje. Czy będzie już, czy on się już zamknie jednak, czy pokaże jaja i jednak zagra jak przystało na droższy zespół. Ja wiem, że nie mamy czasu, ale też na hura nie ma co grać. Werner! No nie, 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 ale było blisko. Ale mamy za to rzut rożny. Także może on coś zmieni. Zobaczmy. Mendy, Ferland Mendy, no nie, ale był pozostawiony bez opieki, w związku z czym myślałem, że może coś tutaj się uda. Dembele, Dembele i będzie do Nkunku albo będzie na czas już grał, czyli już jest raczej przegrany mecz. No już chłop tutaj udaje, że wszystko ma pod kontrolą. No chyba koniec jednak, chyba koniec tego meczu, ale gościu szczerze powinien się wstydzić. Skład za 100k, a chłop gra na czas. <laughs> Naprawdę, chłop się powinien po prostu wstydzić za taką grę. Zobaczmy jeszcze na statystyki, no przewaga, no jest przewaga, jeszcze pokażę wam pełne statystyki. No posiadanie piłki niby takie samo, oczekiwane bramki podobne, podań więcej, odbiorów 2 razy więcej. No kurczę pieczony, no szkoda tego meczu, nie uważam, że tutaj powinienem przegrać, ale przegrałem. Pamiętajcie, jaki w ogóle przecież tu był taki wylew, ja już o nim zapomniałem szczerze trochę. Ale czy uda się wygrać następny meczyk też troszeczkę zależy od składu rywala, bo jak widzieliście teraz, Maradona wystarczył razem z Diogo Jotą, a tutaj jak będzie, tutaj nie będzie wcale łatwiej. Jest też, o, pierwszy mój mecz przeciwko Icardiemu, ale ogólnie no składzik, no będzie też ciężko, nie? <laughs> Okej. Werner, Bruno, Bruno, Werner, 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 Werner wjeżdża, Werner, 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 no nie, clown. Zabrał piłkę niestety i pięknie, chociaż nie, chociaż może nie, ale w sensie wyszło spoko, wyszło spoko. Okej, Alan, Rafinha i Rafinha, pięknie, Rafinha, Rafinha, no nie ma, nie ma, zabrakło takiej finezji trochę w tym wszystkim, takiego podkręcenia piłki. Oj. Auba, Auba. Właśnie zastanawiałem się nad Aubą, czy jednak Werner, ale przez wzgląd na to, że grałem Wernerem troszeczkę na początku gry, oj, gol. No cóż, no bramka jak bramka, no zwykła, pospolita bramka. Cholera, ciężki ten challenge jednak. Ludzie mają naprawdę dorąbane składy, aczkolwiek ja jestem przyzwyczajony, bo mam wrażenie, że każdy już w tej grze trafił Mbappe, tylko nie ja. I to nawet kilka razy mam wrażenie, bo ludzie mają naprawdę chore składy.
Bo zawsze taki Mbappe to nie jest najlepszy zawodnik. Ja jakbym kupił Mbappe, to Mbappe byłby moim najlepszym zawodnikiem, a u ludzi Mbappe czasami służy nawet jako dopełnienie składu, po prostu żeby był, a to na skrzydło go wcisnął, a to coś. Dlatego no, trochę mnie to martwi, że ja gram takimi słabymi składami, a ludzie dookoła mnie właśnie mają takie dobre składy. Nawet ten jest dobry, nie? Nawet jest chyba lepszy od mojego, jest przecież Essien w Prime, który jest, no byłby moim najdroższym zawodnikiem, gdybym go wsadził. No jest ciężko, jest ciężko, nie będę mówił, że nie, jest spina totalna. Staram się jak mogę, ale no nie mogę znaleźć sposobu na razie na jego defensywę. On na moją w sumie też nie, coś tam, no jeden raz znalazł w sumie i to tyle. Natomiast tutaj jest już druga sytuacja, ale jest Kimpembe, potężny Kimpembe. Icardi na razie na glebie tylko. Icardi w defensywie popracował i zabrał piłeczkę. Tak samo jak teraz Hakimi, no ale Hakimi jest od defensywy. Dobra, Rafinha, ale to chyba był spalony, aczkolwiek dobra. Może nie było i jest gol! Rafinha 1-1! Myślałem, że był spalony, ale nie było i mamy gola. Brawo, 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 brawo. A tak to ciągle w tym samym momencie. Clown, ciągle KDB, dobre podanie do Icardi. Nie ma gola! Wow, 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 nie ma gola. Jeżeli chodzi o statystyki, no to jednak gościu w posiadaniu przeważa, w oczekiwanych bramkach przeważa, w podaniach przeważa. No ten mecz jest dużo bardziej bliski przegranej niż poprzedni, bo poprzedni to ja dominowałem i przegrałem, może teraz się odwróci. Ja nie dominuję, to wygram. Nie wiem co zrobić, Bruno strzel, kurde no! Chociaż jeszcze Bruno! Ale to był błąd przeciwnika, ja już chciałem do was coś powiedzieć, tak prosto do kamery, a tutaj piłkę dostałem pod nogi. Mendy, Mendy, Ferland Mendy, Ferland Mendy, okej, Rashford, Rashford, no musisz, z daleka, dawaj. O, fatalny, fatalny strzał. Dobrze, Ferland Mendy. I co on zrobi teraz? Mendy, piękne rozrzucenie piłki. I Werner, jest gol! Co za przyjęcie! Co to było za przyjęcie przez Timo Wernera i mamy 2-1. Wygrywamy ten mecz na razie. Okej, i Rafinha, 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 Rafinha. Timo! I 3-1. Brawo, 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 brawo. No ten mecz już się troszeczkę rozluźnia. Chyba faul, panie Essien, był, nie było. Kurde, wydaje mi się, że jakbym ja wszedł w jego gościa jakiegoś w ten sam sposób, to byłby faul niestety. I pięknie Marcus Rashford, Timo Wernera. Timo Werner radzi sobie z kozą lepiej niż mój Fernando Torres i Alan. Nie ma gola! Co, jak to? A już chciałem tak na pustą zagrać. Dobra, dawaj Kimpembe, jeszcze ciebie brakuje na liście strzelców. Bum, nie ma. Icardi, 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 Kimpembe! Taki, o Jezus, Essien, oj, Essien.
Felipe Anderson, dobrze zgaszony. Chociaż tutaj znowu Roberto Carlos piłę szybko odzyskał i tutaj jest Icardi, który ładuje nad bramką. Auba, Kimpembe, Auba, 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 gol! 3-2 i zostało mi mu minuta doliczonego czasu. Czy zdąży? No nie zdąży. W każdym razie wygrywamy mecz i no challenge można uznać za zaliczony, bo dla mnie zaliczenie challenge'u to była wygrana w jednym z dwóch spotkań. W związku z czym mam challenge zaliczony, ale jednocześnie też mam małą karę. Ale jeszcze zanim przejdziemy do paczki, powiem wam, którego zawodnika z tego składu mógłbym widzieć w swoim zespole. Powiem wam szczerze, że Eder Militao zrobił na mnie fajne wrażenie i z tą formą, co miał w tych meczach, na luzie by się załapał do mojego pierwszego zespołu, oczywiście w Ultimate Team. No też wiadomym faktem jest to, że Kimpembe by się załapał, a także Hakimi. Czy któregoś z nich bym jeszcze wsadził? Rafinha, ostatni mecz naprawdę top, ale raczej nie. No może Timo Werner z ławki by mógł wchodzić, nie? Więc to są najlepsi gracze z tego zespołu, oczywiście moim zdaniem. Zanim otworzymy paczkę z 25k, rozgrzejmy się w paczce z podglądem, na którą całe szczęście nie muszę wydawać ani coinsa. Że zobaczmy, o proszę, ekrany. Super Hiszpan, CLS-ik, czyli Angelino, czyli raczej nie do kupienia paczka. A więc dobra, pora odbębnić karę. Paczka za 25 tysięcy za coinsy będzie kupowana, także kupujemy tą paczkę za 25 tysięcy i oby były ekraniki, oby były ekrany albo coś więcej. Ekrany, ok, ciekawe kto to, aj, Mkhitaryan 83. No może w środku inform, mamy informa w środku, także... Ej, no kawałek paczki się zwraca, ja go daję na Quicksell, resztę biorę do klubu. Także to by był koniec tego odcinka, mam nadzieję, że taki challenge'ik wam się podobał i warto wspomnieć jeszcze, o czym zapomniałem niestety, przepraszam za to. Do nagrania tego odcinka zainspirował mnie Lachu, który zagrał całe FUT Champions składem za 100k. Ja postanowiłem, że złożę swój skład za 100k i zagram dwa mecze w Division Rivals w dywizji elitarnej. Jeżeli chodzi o ten challenge, to uważam go za zaliczony, bo minimum to było wygranie jednego meczu z dwóch. Jeżeli macie jakiś fajny pomysł na challenge, to możecie mi go napisać w komentarzach, a ja sobie wybiorę i może za tydzień znowu nagram jakiś fajny challenge. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcineczka, łapeczka w górę, mam nadzieję, że zostawiona. Widzimy się już jutro o 15 prawdopodobnie w piku za Ligę Elitarną. Do zobaczenia i siema!